Budda jest akurat jednym z tych pozerów, który ma się czym pochwalić, bo pieniędzy naprawdę ma więcej niż Boxdel osobowości.
No teraz już nie wiem, czy tak dużo posiada. Dla mnie ludzie, którzy mają do zaoferowania praktycznie tylko pieniądze, są nic nie warci i generalnie takich ludzi w swoim życiu unikam.
Czyli po pierwsze szpanowanie pieniędzmi, a po drugie udawanie gangstera.
Właśnie, to jest też inny ciekawy przypadek, że niektórzy ludzie faktycznie, jak już mają tę kaskę, to idą w kierunku tego, że chcą zyskać szacunek w oczach innych ludzi poprzez to, że oni się ich boją. Dla mnie to jest XD, w sensie jeżeli ktoś chodzi na siłownię, żeby inni ludzie się go bali, to moim zdaniem ma coś z głową. Uważam, że nie powinien iść na siłownię, tylko do psychologa. A co on napisał, Dezy? Zaraz go wyjaśnię, gdzie jest?
Gdzie się banuje? Gdzie się banuje modów?
Dezy. Kurwa, no.
Stworzył masę świetnych projektów, co prawda nie wszystkie okazały się takim porażającym sukcesem jak Chaosi, ale duża część z nich zasługuje na pochwałę. Swoją drogą dosyć bawi mnie to, że brakuje nam lekko ponad 1000 subskrypcji.
No to rób dłuższe filmy, bo ten ma 4 minuty. Film z kanału News'owsky i nazywa się Ranking NAJWIĘKSZYCH polskich POZERÓW 2025. <laughs> Nie wiem, co to jest, ale tytuł mnie zaciekawił.
Prawie każda osoba lubi czasami przyszpanować większą ilością pieniędzy. Problem pojawia się wtedy, kiedy ktoś tak intensywnie szpanuje pieniędzmi, że zamiast wzbudzać podziw, zaczyna być po prostu śmieszny. Na miejscu piątym popularny ostatnio Budda. Budda jest akurat jednym z tych pozerów, który ma się czym pochwalić, bo pieniędzy naprawdę ma więcej niż Boxdel osobowości.
No teraz już nie wiem, czy tak dużo posiada.
Mi osobiście z tych pozerskich odklejek Buddy najbardziej podobała się ta u żurnalisty. I dla osób, które tego wywiadu nie słuchały, już tłumaczę, o co chodzi. Nie lubią Buddy, odważyły się napisać na wykopie niemiłe komentarze w jego stronę. Budda stwierdził, że on tych biednych wykopków będzie ciągał po sądach i takich uwali finansowo, że się nie wypłacą do końca życia. A na koniec tej swojej kwiecistej wypowiedzi wspomniał, że komornik będzie im zabierał ostatnią meblościankę z domu.
Po co pozywasz ludzi? Po co?
Ja pozywam pewnych ludzi, którzy zagalopowali się z tym wszystkim, doprowadzić do ich stanięcia przed sądem, zmarnowania ich czasu, dając komornikowi.
No jednak ludzie lubią takich pozerów, bo wydaje mi się, że ludzie bardzo często utożsamiają jakiś sukces i tym samym idący w parze, nie zawsze, ale jednak bardzo często taki sukces finansowy z charyzmą i lubią się kąpać w tym blasku, nie? Tak mi się wydaje i dlatego ich to przyciąga. Dla mnie to jest zajebiście płytkie. Dla mnie ludzie, którzy mają do zaoferowania praktycznie tylko pieniądze, są nic nie warci i generalnie takich ludzi w swoim życiu unikam i nie widzę za bardzo sensu, żeby tracić czas na tego typu relacje i żeby mieć takich ludzi w swoim otoczeniu. Natomiast no, internet chociażby pokazuje, że wiele osób robi na tym karierę. Czasami, wiecie, w kontekście fake it till you make it, czyli udawanie jakiegoś milionera, aż w sumie się potem nim stajesz, albo udawanie milionera i sprzedanie jakiejś książki Załóżmy o tym, że jest się milionerem, po czym rzeczywiście się tym milionerem stajesz, bo książka staje się bestsellerem na przykład. No więc tych historii jest bardzo dużo, natomiast dla mnie to jest gigapłytkie, no. Jeżeli ktoś skupia się w swoim życiu tylko na pieniądzach, albo są one dla niego priorytetem, no to uważam, że no, jest bardzo biedną osobą, no. I tak samo nie lubię flexu. No flex to już jakby idzie w parze, wiesz, też nie wszyscy ludzie, którzy zarabiają dużo pieniędzy, mają potrzebę tej atencji, nie? Czyli że właśnie wszyscy inni widzieli, żeby im zazdrościli, żeby ich śledzili. To bardzo często też takie osoby, które szczególnie w jakiś nielegalny sposób albo w shady sposób zarabiają, gubi. O tym też często wspominam, że ludzie jak już mają pieniądze, to chcą władzy, jak już mają władzę, to chcą rozpoznawalności i generalnie zawsze im mało, ego jest nigdy niezaspokojone i w finale na takim czy innym etapie potyka im się noga i no i potem gdzieś tam spadają w czeluścia różne, czy to sądownicze, czy to więzienne, czy jakiekolwiek inne. Także no niestety tak jest. No dla mnie to jest płytkie, naprawdę. Ja, wiadomo, każdy lubi zarabiać kasę, ale jeżeli kasa jest dla ciebie najważniejsza, no to uważam, że jesteś biednym człowiekiem. No, to jest moje podejście do życia.
Widziałem ostatnio, że w Żabkach duże promocje na dozę są.
A też widziałem ostatnio, to się jakoś zwróciliśmy uwagę właśnie z Patrycją, jak byliśmy w Żabce. No serio, ja myślę, że tak samo jak ludzie czasami mówią, że wiecie, że pieniądze to nie wszystko i zawsze osoby sobie to upraszczają, że o tak, jak masz pieniądze, to ci łatwo mówić itp. I jakby stają po takich skrajnych granicach tego tematu, czyli na zasadzie, że o, czyli ten gość mówi, że pieniądze są nieistotne. Nie, bardzo często ludzie nie mówią, że pieniądze są nieistotne, tylko bardziej mówią o priorytetach, jakie masz. Ostatnio w ogóle słuchałem Rocka, mam na myśli Rock Alone, żeby było jasne, u niego na streamie i on też o tym opowiadał, że na przykład u niego w rodzinie jest tak, że jego żona od początku była świadoma tego, że dla niego na pierwszym miejscu jest praca, że to jest coś, co o nim świadczy, z czym on się identyfikuje, co jest podstawą jego jestestwa, nie? I w związku z tym to od razu w pewien sposób ustala taką, wiecie, hierarchię tego wszystkiego, co się dzieje u niego w życiu, na czym się skupia, na co poświęca najwięcej czasu. No i że jakby tam się nigdy z tym nie krył i no weszli w taką relację, wiedząc oboje, na czym to polega, nie? No i na przykład dla mnie to jakby czaję ten koncept, że tu nie chodzi o pieniądze, które on zarabia, tylko o poczucie sensu, które dla niego wynika z pracy. Ciekawe, czy byś tak gadał, jakbyś teraz miał zarabiać na przykład 5 koła miesięcznie. Zarabiałem kiedyś mniej nawet i uwierz mi, że miałem takie same podejście, że pieniądze, które zarabiałem, inwestowałem w to, co bardzo lubię robić, bo to było dla mnie najważniejsze, to mnie napędzało do życia, rozumiesz? I być może po części dlatego jestem tu, gdzie jestem. Ja ogólnie mam takie przeświadczenie, że gdybym skupiał się na pieniądzach, to nie byłbym tu, gdzie jestem. Oczywiście nie wiem tego, nie mam możliwości cofnięcia się w czasie i sprawdzenia alternatywnego scenariusza, ale no ja mogę powiedzieć, że zawsze szedłem za tym, co mnie jara i dzięki temu mnóstwo pracy w to wkładałem, no i się udało, no. Ale teraz, po tym jak masz ich dużo, nagle powrót do 5 koła. No dobra, no ale to co? W sensie, co masz na myśli? No nadal bym przeszedł tę samą drogę. Znaczy inaczej, no teraz już mam jakieś doświadczenie, dużo większą wiedzę, więc pewnie szybko bym to odbił, ale nie rozumiem jakby, co ma to udowodnić. Są też takie prace, w których dużo nie zarobisz, ale to jest coś, gdzie dajesz całego siebie, Na przykład przedszkolanka? Oczywiście, że tak.
Może różyczki?
To
W swojej bajce mam, które według której marka i to co ma jest najważniejsze. Okej, to z pracy. Wyjdzie jakiś nowy sprzęt, to musi mieć, bo kosinus tam jej łatwiej. A pochwalę dostałam od człowieka dopiero jak kupiłam sobie drogi sprzęt do kuchni. Nie za ogarnięcie życia, nie za levelowankę, za wakacje i rzeczy. Strasznie to przykre, bo dostaję dużo, ale ciągle mało. Byłem od raty do raty, dlatego mam podziw dla ludzi jak ty i Kasia, odpowiedzialnie i z szacunkiem do pieniądza, pracy i innych.
uważam, że wiele potrzeb, które ludzie mają, są kreowane przez to, w jakim świecie funkcjonujemy i przez to ludzie się gdzieś tam gorzej czują. Natomiast jest ten taki moment graniczny, kiedy zarabiasz bardzo dużo pieniędzy i te wszystkie rzeczy masz na wyciągnięcie ręki i wtedy tym bardziej dostrzegasz, jak one są bez znaczenia. Oczywiście jak masz odpowiednio ustawione priorytety w życiu, nie? I nie mówię o tym, że nie wiem, nie powinno się kupić nowego telefonu, kurwa, karty graficznej, samochodu czy czegoś. Ja nie mówię o tym, tylko mówię o tym, jak bardzo ludzie się z tym identyfikują do tego stopnia, że mogą być nieszczęśliwi w życiu. To bardziej do tego nawiązuję. I potem jak już masz bardzo dużo pieniędzy i to wszystko, o czym wcześniej marzyłeś, mógłbyś mieć kurwa razy 10, to jakby tym bardziej do ciebie dociera, jak bardzo ci to niepotrzebne i w sumie nie chcesz na to wydawać kasy. A przynajmniej u mnie tak się wydarzyło, może tak powiem. Nie wiem, czy u każdego tak jest, ale jak gadałem z Gimperem, to on taką samą drogę przeszedł, że kiedyś nie zarabiał tyle kasy i te wszystkie rzeczy na wystawach, w galeriach go tak, wiecie, nęciły, że o, chciałbym mieć ten zegarek, chciałbym mieć to, chciałbym mieć tamto, a jak potem możesz wejść do tej galerii i kupić w zasadzie wszystkie te rzeczy, które ci się podobają, to w sumie już ich nie chcesz. <laughs> No tak to jest. No. I do ciebie tym bardziej dociera, że w sumie to nie o to chodzi.
Tymczasem idziemy do miejsca czwartego w naszym rankingu, na którym znajduje się Malik Montana. I akurat u Malika, mówiąc pozer, mam na myśli dwa znaczenia, czyli po pierwsze szpanowanie pieniędzmi, a po drugie udawanie gangstera. Osobiście dla mnie dużo gorsze jest to drugie, bo o ile jeszcze można znieść to szpanowanie pieniędzmi, wyciąganie plików banknotów co chwila, noszenie kilku Rolexów naraz.
Właśnie, to jest też inny ciekawy przypadek, że niektórzy ludzie faktycznie, jak już mają tę kaskę, to idą w kierunku tego, że chcą, żeby inni ludzie, znaczy inaczej, chcą zyskać szacunek w oczach innych ludzi poprzez to, że oni się ich boją. To już jest w ogóle dla mnie jakaś czarna magia. Tego to już w ogóle nie rozumiem, tego to już kompletnie nie wiem, na czym to polega, ale to też częsty przypadek, że w to idą. Bo z takimi biskami to wiesz, że wszyscy się ciebie boją. Nie no, ja się nie łudzę, kurwa, że <laughs> nie wiem, dlatego, że chodzę na siłownię, to ludzie się będą mnie bać. Nie, w ogóle nie chcę, żeby ludzie się mnie bali. Ja nigdy nie miałem takiego celu na przykład. Dla mnie to jest XD, w sensie, jeżeli ktoś chodzi na siłownię, żeby inni ludzie się go bali, to moim zdaniem ma coś z głową. Uważam, że nie powinien iść na siłownię, tylko do psychologa. No ale...
Jeżeli chodzi o to pozowanie na gangstera, to tego nie jestem w stanie już zdzierżyć. Tego tak naprawdę nie robi tylko Malik i nie jestem w stanie zrozumieć, z czego to się bierze. Przykładowo taki Alberto też nawija chociażby słynne słowa U, U, gleba, gleba, łapa jak bochen chleba.
<laughs> Akurat ten cytat mi się spodobał.
Wspaniały materiał.
Idziemy do miejsca trzeciego, na którym znajduje się stały już bywalec na tym kanale, czyli Tomuś Olejnik. Zastanawiałem się nad pominięciem Tomka w tym rankingu, jednak zdecydowałem, że grzechem byłoby nie wsadzenie
Ej, w sumie to jest jeszcze inna kwestia, że jak już zarabiasz jakieś pieniądze, ale może nie tak duże, jakbyś chciał i zaczynasz to nadrabiać, kupując jakieś podróbki. No to też jest kurwa dla mnie już. Zastanawiam się, jak bardzo trzeba szorować własnym poczuciem wartości gdzieś po dnie, żeby w ogóle do takich rzeczy się posuwać. Że próbujesz podbić własną samą ocenę, kupując jakieś rzeczy tam właśnie z jakiegoś tam, nie wiem, chińskiego rynku, z jakąś tam metką, z jakimś tam logo, gdzie wiesz, że na oryginały cię w sumie nie stać i kupujesz te podróbki w sumie tylko po to, żeby ci ludzie inni cię podziwiali. To już myślę, że to już musi być naprawdę nisko. Obojętnie czy podróbki, czy nie, to działa tak samo. No tak, tylko że w przypadku tego, gdy kupujesz oryginały, no to znaczy, że twój status majątkowy rzeczywiście pozwala na to, żebyś tak żył. Dla mnie to nadal jest płytkie, ale przynajmniej nie jest fejkowe. Natomiast w momencie, w którym kupujesz podróbki, to jest jakby moim zdaniem jeszcze level niżej, bo kupujesz rzeczy, na które cię nie stać, tylko po to, żeby zaistnieć w oczach innych ludzi. Czyli kupujemy rzeczy, których nie potrzebujemy, za pieniądze, których nie mamy, żeby zaimponować ludziom, których nie lubimy. Tak w skrócie, nie? Z Fight Clubu. Cytat.
Dezy się odzywa. On z BMW w stanie jakim jest, on się odzywa. On się odzywa.
A co on napisał, Dezy?
On się odzywa.
Zaraz go wyjaśnię. Gdzie jest?
Normalnie i on ma czelność się odzywać w tym momencie.
Stary, ty kupiłeś podróbę BMW z 4 zerami?
Gdzie się banuje? Gdzie się banuje modów? On w tym momencie ze swoim autem się ma czelność odzywać.
Dezy. Kurwa, no. Naprawdę ze wszystkich możliwych tematów wybrałeś wątek samochodu. Pochwal się, w jakim stanie jest aktualnie twój samochód. Powiedz, bo mój jest w idealnym stanie.
Idealny.
Pochwal się swoim. Ja na przykład za chwilę mogę wsiąść i sobie nim pojechać. Ty? No niekoniecznie, więc zastanówmy się, kto zrobił lepszy deal.
Swoim oryginalnym BMW.
No.
To zaraz zrobimy test zderzeniowy z naczepą ciężarówki.
Znaczy, no ty już zrobiłeś, to po co jakieś kolejne? W sumie to ty się teraz męcz. Ja mam Audi Q5.
Widzisz, ja NP zarabiałem dobrze, robiłem co kochałem, a teraz nie mogę robić tego co lubiłem, to jeszcze zostają mi takie gówno prace, które są dla innych przejściowe. To jest trochę dołujące. Plus to, że ja na leki wydawałem, lekarze i tym podobne.
Mister Ganis, no wiem, no opisywałeś swoją historię. No są takie, wiesz, historie, gdzie ciężko coś doradzić i może trzeba w takim razie wtedy, wiesz, odnaleźć się na nowo w życiu jakoś. Nie twierdzę, że to łatwe, ale no co ci innego zostało. Akurat Audi i BMW ma największy odsetek wariatów, ale to nie oznacza, że wszyscy, co mają auta, tacy są. Znaczy moim zdaniem Dezy potwierdza akurat te doniesienia. Ja nie, ale on to kurwa jest jebnięty. To akurat Fakt.
Jednym z tych pozerów, który co prawda nie ma pieniędzy, ale ma za to zniżkę dla stałych klientów w AliExpress. Ja powiem szczerze, że trochę nie rozumiem, dlaczego zamiast kupić z dobrej, ale tańszej trochę firmy okulary, Tomek woli kupić na przykład okulary Gucci z AliExpress. A na miejscu drugim właściciel największego imperium na polskim YouTubie, czyli Friz. Friz akurat jest mistrzem umiejętnego szpanowania.
O, a jego się nie spodziewałem tutaj.
Przykładowo z jednej strony mówi, że przecież on jest taki skromny, więc kupuje sobie tańsze auto, a z drugiej strony wrzuca luźny filmik z tego, jak poleciał helikopterem do Vitkaca po jedną rzecz.
No tam jest bardziej złożona ta historia akurat z tym helikopterem, tego, że ma jakąś zajawkę. W sensie mi się wydaje, że też jest różnica pomiędzy korzystaniem ze środków, które masz i sukcesu, jaki odniosłeś, a szpanowaniem tym, czy w jakimś sposób taki, wiecie, flexowaniem się. Ja myślę, że to jest różnica. No bo jeżeli Friz robi sobie na przykład licencję na to, żeby latać helikopterem, to nie uważam, że to jest jakiś flex, tylko po prostu rozwija swoje umiejętności, że te środki, którymi gdzieś tam sobie zarządza, no w jakiś ciekawy sposób, wiecie, wydaje, a nie na drogie ubrania na przykład. No to dla mnie to jest trochę jednak co innego.
A pamiętasz, jak mówił o tym swetrze? Że kupił raz, kupił drogi sweter.
A, no to ja też to przerabiałem.
No.
To ja ze swetrem historię też przerabiałem. Nie, no to ja uważam, że to jest trochę co innego, więc akurat Friza bym tu nie wrzucił. Myślałem, że prędzej będzie nawiązanie do tej akcji z samochodem, że mówił, że jeździł tam jakimś Oplem czy coś takiego, że tego Merola sprzedał, bo po co mu taki samochód, a w finale dostał Teslę i Teslą teraz pomyka i czy Tesla to taki rzeczywiście niskobudżetowy samochodzik. Więc to myślałem, że o to będzie jakieś takie uderzenie, ale tak generalnie Friz nie kojarzy mi się z tym. Myślę, że on na pewnym etapie życia rzeczywiście do niego dotarło, że to nie o to chodzi, woli w jakiś fajny sposób sobie tę kaskę wydawać na jakieś rzeczy, które rzeczywiście go jarają i które go rozwijają, a niekoniecznie na to, żeby się tym flexować, bo też umówmy się, no wszyscy wiedzą, że Friz jest bogaty, on nie musi tego nikomu udowadniać, nie musi tego nikomu w jakiś sposób pokazywać. Wszyscy to wiedzą, że on jest bogaty. To oczywiście nie umniejsza jego statusu życia, tego, że ma fajny dom, zajebiście wyposażony, że pewnie ktoś tam sprząta i tak dalej, i tak dalej, ale no to w jaki sposób całą resztą pieniędzy zarządza, no to nie wiem, no Friz mi się nie kojarzy z jakimś gościem, który się super lansuje. Ciekawe, że jego pasją nie jest układanie puzli, tylko latanie samolotem. No i co z tego? Różne są zajawki. Może też nie o wszystkich informuję, bo nie wszystkie są, wiesz, kontentem na YouTube, nie? Ale myślę, że gdybyś miała na przykład pełną możliwość różnych zajawek, no to też na przykład mogłabyś wybrać coś, co jest droższe, a na co w tym momencie nie możesz sobie pozwolić. Ale czy to oznacza, że się flexujesz? No moim zdaniem nie.
Tytuł największego polskiego pozera otrzymuje Wojciech, dywersyfikator biznesów Gola.
<laughs> No nie wiem, no dobra, no.
Wojtek tak świetnie dywersyfikuje swoje biznesy,
Ale ja nie wiem, mi się wydaje, że trochę jest tendencyjny ten, bo założę się, że jakby zajrzeć jeszcze bardziej gdzieś tam do jakichś świata raperów, a przez Malika trochę tam zaglądał, to ja nie wiem, znaczy Wojtek jest takim typem, ale nie wiem, czy on na to, Nie wiem, czy to top 1.
Że nawet biznesy, które wychodzą na minus, dają mu zyski. Ale mówiąc poważnie, Wojtek jest naprawdę niezłym biznesmenem i stworzył masę świetnych projektów. Co prawda nie wszystkie okazały się takim porażającym sukcesem jak Chaosi, ale duża część z nich zasługuje na pochwałę. Swoją drogą dosyć bawi mnie to, że brakuje nam lekko ponad 1000 subskrypcji,
No to rób dłuższe filmy, bo ten ma 4 minuty. Nie wiem, mi się wydaje, że Gola, on lubi taki drogi styl życia.
Plus jeszcze NP w prawej ręce nigdy nie zrobię bicka. Pompki nie zrobię, bo nadgarstek do góry nie pójdzie więcej jak z 10 stopni. Mam zakaz siłowni, roweru, wspinania, podciągania, więc nie będę nigdy wyglądać jak ty, chyba że lewą łapę tylko XD.
No nie wiem, mi się wydaje, ale kontaktowałeś się z kimś, żeby jakiś plan wymyślić? Może można ciężar gdzieś wyżej podczepić czy coś? Powiem ci, że wiesz, no u mnie na siłownię na przykład chodzi ziomek, który nie ma jednej ręki. No i normalnie podnosi ciężary. Wiadomo, no nie wszystkie ćwiczenia zrobi czy coś, ale są różne sposoby na to, żeby gdzieś tam przećwiczyć ciało. Tylko być może trzeba, wiesz, z kimś ogarniętym się skontaktować. No. Wracając do Wojtka Goli, to wiadomo, że Wojtek lubi się tam przyfleksować, bardzo dba o swój wizerunek taki, wiecie, jeżeli chodzi o wygląd, przycięta bródka, wszędzie musi być jakieś wielkie logo firmy i to oczywiście jakieś zajebiście drogiej, zegareczek, mieszkanie na Złotej, zapraszanie tam jakichś portali plotkarskich, żeby pokazać swoje zajebiste życie z Sofii, jak to jest na bogato, opowiadanie o różnych biznesach, przecież tam z tym Kubą Midelem też się gdzieś przecinał i chyba na jakimś wydarzeniu jego występował też w roli takiego biznesmena. No tylko u Wojtka Goli mam wrażenie, że to się spina, że on potrzebuje tego uznania innych ludzi i do tego stopnia się o to stara, że aż to traci, nie? Czyli ludzie widzą, że jemu tak na tym zależy, żeby inni ludzie go uznawali za jakiegoś poważnego gościa, chce mieć uznanie w oczach innych ludzi, a jednocześnie tak bardzo się o to stara, że staje się to komiczne wręcz i jest jednym wielkim memem. Te ubrania wszystkie, te drogie rzeczy, samochody i tak dalej nie są w stanie nadrobić tego, w jaki sposób ludzie na niego patrzą. No a patrzą na niego jak na typka z jakiegoś programu telewizyjnego, który po prostu się tam wbił, a teraz udaje wielkiego biznesmena. I niestety, przynajmniej dla Wojtka Goli, no takie jest jego postrzeganie w oczach większości ludzi. No. Poza bańką YouTube'a nikt go nie zna i tak. Nie no, być może w tym środowisku telewizyjnym trochę ludzi go kojarzy, no bo stamtąd się gdzieś też wybił, nie? Więc myślę, że tam ludzie też go kojarzą. Znaczy jakby ja tego nie odejmuję mu, on jest rozpoznawalną osobą, żeby nie było. Tylko że on jest rozpoznawalny nie w taki sposób, w jaki by chciał być rozpoznawalny. Sam sobie na taki obraz zapracował? Tak, to prawda, no tak to jest, a teraz próbuje połączyć wizerunek biznesmena z śmiesznym gościem z internetu, no i też to tak średnio wychodzi moim zdaniem. No nie wiem, może będzie okazja rzeczywiście z Wojtkiem gdzieś tam porozmawiać, mam taką nadzieję przynajmniej, jeżeli nie odwoła wywiadów z Życie, no i wtedy takie rzeczy skonfrontować z nim, no. No ale to zobaczymy. Dobra, tyle na dzisiaj, pa pa!